Cześć wszystkim, z tej strony Szkarlatny i witam was ponownie w Twierdzy Deluxe Amor Patriae Nostra Lex. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku mierzymy się z misją ósmą. Nie przedłużając, przejdźmy do wątku fabularnego. Misja siódma, bitwa pod Lasocinem. Tak jak się spodziewałeś, zadanie nie było zbyt trudne. Możliwe, że była to nawet twa najłatwiejsza bitwa podczas tej wojny. Jak słusznie powiedziano ci na naradzie z królem i hetmanem wielkim, Delagowie gotowali się do walnej bitwy. Nie mogli więc wysłać pod Lasocin zbyt dużej armii. Nie spodziewali się też z pewnością, że przybędziesz z odsieczą i to na czele tak licznego wojska. Wysłałeś zatem do króla posłańca, informując o sukcesie i prosząc o dalsze rozkazy. 20 czerwca Anno Domini 1723. Hetmanie polny Ryszardzie Halicki. Niezmiernie uradowały mnie i cały sztab twe pomyślne nowiny. My także nie próżnowaliśmy. Niestety, Delagowie nie dali się nam sprowokować do bitwy i wycofali swą główną armię za Wieżychcę, chcąc jeszcze bardziej ją powiększyć podczas stoczenia z nami walnej Pugne. Podobno oczekują teraz na nowe posiłki z kraju. Jednak dzięki temu my także powiększamy szeregi. Przypuszczaliśmy, że będą starali się oprzeć swą obronę o Wichrzycę i utrzymać ją jak najdłużej. Tymczasem już po trzecim szturmie stolica wróciła z powrotem pod nasze panowania. Najprawdopodobniej stało się tak równie dzięki oficjalnej już podpisanej ugodzie z Bedynami, którzy jak na razie mają głównie dręczyć wroga swymi podjazdami w przedgórzu. Ciebie zaś proszę, abyś udał się na północ i odbił z rąk wroga Rębów. W Międzyrzeczu nie ma zbyt wiele twierdz, więc sądzę, że po zdobyciu Rębowa z łatwością odzyskasz całą krainę. A wtedy Delagowie, którzy wciąż jeszcze zajmują bursztynowe pola, wzięci w kleszcze pewnie poddadzą się szybko. My zaś, szykując się do rozbicia Delagów w polu, potrzebujemy każdego pułku kawalerii narodowej. Odeślij więc proszę trzeci i piąty pułk do Orłowa, jednak możesz zostawić sobie kilka chorągwi. W końcu co to za sarmacka armia bez equitum? Zamiast nich przyślę ci natomiast kilka pułków piechoty, niezbędnej do zdobycia twierdzy. Władysławus Quintus Dei Gratia Rex Sarmatiae. Byłeś bardzo zadowolony z treści listu, jednak najbardziej odpowiada ci rola samodzielnego dowódcy, nawet niewielkiej armii, i działanie na własną rękę. Zjadłszy zatem kolację, napisałeś list do żony, referując szczegółowo postępy sarmackiej armii i chwaląc się swoją ostatnią udaną odsieczą. Następnego dnia odesłałeś królowi oba pułki kawalerii, zatrzymując sobie dwie chorągwie. Po kilku dniach, zostawiwszy w zamku nieliczną załogę, na czele niewielkiej armii wyruszyłeś w kierunku Rębowa, chcąc w drodze złączyć się z piechotą wysłaną przez króla. Oddziały daleskie, które wciąż jeszcze były w okolicy i próbowały grabić miejscową ludność, uciekały do Rębowa na wieść o twoim pochodzie. Dzień drogi od celu, gdy już nieco się niecierpliwiałeś, kiedy nadejdą wojska obiecane przez króla, wreszcie dogonił was posłaniec od ich dowódcy, prosząc, abyś zaczekał, bo są już tuż na wschód od twojej armii. Przystałeś na jego prośbę. Następnego dnia po południu, mając już sporą armię u boku, stanąłeś obozem pod Rębowem. Tak jak się spodziewałeś. Delagowie nie zgodzili się poddać miasta bez walki. O świcie rozpoczęło się zatem oblężenie.
Okej, zanim jednak przejdziemy do samego opisu misji, chciałbym wam przypomnieć, abyście wpadali na Discorda, zajrzeli na Tipply i zostawili pierdółki pod filmem. Teraz nie przedłużając, przejdźmy już do samego opisu misji. Misja ósma. Kontrnatarcie. Rębów jest znakomicie usytuowaną i obwarowaną twierdzą. Musisz dobrze przygotować oblężenie, by jakoś przebić się przez trzy warstwy muru i zdobyć stołp. Nie masz zbyt licznego wojska pod swoją komendą. Powinieneś zatem działać roztropnie. Okej, mamy zabić wrogiego lorda i przejąć twierdzę. Słuchajcie, jak mi to pójdzie, tego nie wiem, ale będziemy próbować. Misje typu oblężenie z ograniczoną armią zawsze były moją piętą achillesową, także trzymajcie kciuki, razem z wami spróbuję to zrobić. Niewykluczone, że gdzieś po drodze wstawię jakieś cięcia lub timelapsy, tak żeby wam tą rozgrywkę przyspieszyć. No to co? Zaczynamy. Okej, słuchajcie. Na dzień dobry dostajemy całkiem sporą armię. 22 łuczników, 101 pałkarzy, 12 kuszników, 33 pikinierów, 34 zbrojnych, 23 rycerzy na koniach oraz 22 inżynierów wraz z 5 tarczami ruchomymi.
O czym myślisz?
Na początek zgarnę sobie wszystkich jeźdźców, bo widzę, że tutaj już ataki jakieś na nas są wysyłane przez przeciwnika.
Naprzód, stępa. Jakieś polecenia? Tak, czekam na rozkazy.
Dobra.
Do koni.
Nie pozwólmy im zaatakować naszych strzelców.
Naprzód, stępa. Wyśmiemy
Dobra. Czy oni mają tutaj więcej? Mają więcej i wysyłają nawet jeszcze tych jeźdźców. No dobra, no to słuchajcie, trzymamy się tutaj miejscówki i będziemy ich powoli wszystkich eliminować.
Do koni. Naprzód, stępa.
Jeszcze wysyłają. Mają tego troszkę. Słuchajcie, mapka jest całkiem spora. W sumie zapauzuję. Chyba tak nie mogę. A tak? Tak mogę. Słuchajcie, zamek jest całkiem spory. Mapa w sumie też jest całkiem spora. I bardzo ładnie zrobiona, słuchajcie, jest główna ścieżka, jest znak, z którego się tutaj pojawiliśmy. Mamy zamczysko z grodem, podgrodziem i podpodgrodziem. No, zamek składa się, słuchajcie, z trzech linii obronnych. Tak na pierwszy rzut oka wydaje mi się, że tutaj w tym miejscu będzie najsłabszy jego punkt. Będzie trzeba się oczywiście pozbyć tej mangoneli oraz tej balisty. No a później kolejnej balisty w tym miejscu. Wedrzeć się na górę. Mamy tutaj oczywiście inżynierów ze smołą. Wiecie co, podejrzewam, że to będzie misja podobna do tego, co się działo w misji 15 podstawowej kampanii twierdzy. Zobaczymy, jak to nam pójdzie, jak to nam wyjdzie w praniu.
Koniec.
Póki co skupmy się na obronie naszych strzelców, bo bez nich raczej sobie rady nie damy. 23 jeźdźców nam zostało. No, oni tam jeszcze coś mają w środku. Okej, chyba to jest ostatnia grupka, co? Tak, nie inaczej. Jest to ostatnia grupka jeźdźców, także zaraz się pozbędziemy jeźdźców przeciwnika. I ja w tym momencie sobie zrobię zapis gry. Misje typu oblężenie musicie mi wybaczyć, ale często wymagają zapisywania gry, tak aby nie popełniać głupich błędów, albo po prostu nie tracić czasu na ponowne podejścia.
Do koni. Naprzód, stępa.
Dobra, mamy wszystkich jeźdźców, nie straciliśmy żadnego, bardzo mnie to cieszy. Zapiszmy sobie teraz grę. Amor Patriae Nostra Lex, oblężenie 1.
Zapisywanie.
Zapiszmy sobie to pod takim tytułem. No i słuchajcie, dajcie mi chwilkę, ja się namyślę, czy na pewno ruszamy do ataku w tym miejscu. Może gdzieś coś jeszcze znajdę, może wypadałoby armię w ogóle przerzucić na drugą stronę. A, tam też jest mur. Tam też jest mur. Ale tak naprawdę najsłabszym punktem tego zamku byłoby to miejsce. Najsłabszym punktem tego zamku jest to miejsce. Bez dwóch zdań. I w tym miejscu moglibyśmy się przebić od razu do Podgrodzia. Byśmy mieli otwartą drogę na gród. Tylko czy my jesteśmy w stanie przerzucić naszą armię tak daleko bez uszczerbków na zdrowiu? Nie wiem. Spróbujemy to zrobić. Słuchajcie, od czego mamy zapis, tak? No dobra, słuchajcie, moja armia jest na miejscu, jest w takich pozycji, jakiej byśmy tego sobie życzyli. Nie mamy czasu, który by nas ograniczał do przybycia jakichś posiłków, do klęski, także słuchajcie, jest super. Mamy jeszcze dodatkowo 2000 sztuk złota, czego nie zauważyłem na początku, czyli tych inżynierów możemy wykorzystać do różnych celów.
Jak możemy pomóc? Nie są pałkarze.
Znajdźmy teraz miejsce, w którym, słuchajcie, jest zasięg balisty.
Ruchy, ruchy! Nadchodzimy. Ruszać się, psy. Ruchy, ruchy! Nadchodzimy.
Trafi go? Nie.
Czego ci trzeba?
Mam nadzieję, że go nie trafi.
Wasza łaskawość?
Trzech inżynierów zgarniamy. Zbudujmy, słuchajcie, trebusz w tym miejscu, jeśli nam gra pozwoli. Ok, możemy zbudować trebusz tu.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Mam nadzieję, że ten trebusz będzie w stanie sięgnąć w takim razie tej wieży.
Trebusz gotowy, sir. Obliczyć tor lotu.
No i o dziwo jest w stanie sięgnąć tej wieży. Także zaczynamy oblężonko.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Wycofam już tego pałkarza, niech się tam ta balista nie produkuje. Przyspieszmy troszkę grę.
No dobra, słuchajcie, moi drodzy, jesteśmy w dobrej pozycji do ataku. Mamy zniszczone główne wieże obronne przeciwnika. Tutaj została jeszcze jedna wieża z balistą, ale raczej się nią już nie będziemy przejmować. Mamy za cel zabić lorda przeciwnika. Droga do jego zamku jest praktycznie wolna, także słuchajcie, zbieramy sobie tak grupkę pałkarzy, Ctrl 1.
Czego ci trzeba? Ruszać się, psy.
Dalej zbieramy sobie grupkę tarcz, Ctrl 2, Ctrl 3 łucznicy i
Pozycja tarczy jest gotowa. Rozkazy.
Służę panu.
Ctrl 4 kusznicy.
Tarcza przygotowana.
Potrzebujesz trochę...
Raz, dwa, trzy, cztery.
Wieża przygotowana do oblężenia, sir.
Przemieszczamy ich do przodu. Podjeżdżamy również wieżami oblężniczymi. I słuchajcie, plan jest taki. Atakujemy ten mur, wbijamy na tą wieżę, czyścimy ją pałkarzami. Oni schodzą w dół, bronią nas przed tymi dobitkami, które zostały w tym miejscu. Łucznicy, kusznicy robią czystki na murach. Mam nadzieję, że uda nam się zabić tego tutaj wylewacza oleju, bo tak naprawdę tylko on stoi nam na drodze. Miałem cichą nadzieję, że być może uda nam się przedostać tędy, ale jak widzieliście zapewne na timelapsie, jest tutaj skarpa, także nie bardzo jesteśmy w stanie to zrobić. Okej, myślę, że możemy powoli zaczynać zabawę.
Wieża przygotowana do oblężenia, sir.
Atakujcie w tym miejscu. No i zobaczymy, czy wieża w ogóle pomyślnie tam dotrze, czy wystarczająco dużo HP jej zostanie, czy tutaj nie ma jakichś wilczych dołów, smolnych rowów, czegoś w tym rodzaju.
Wieża przygotowana do oblężenia, sir.
Raczej nie widzę, żeby mieli koksowniki porozstawiane, także może się nam to nawet powiedzie.
Tak jest, że nawet się nie zorientują, że
Dobra, wbijamy na górę. Nie dali rady niestety.
Tarcza przygotowana.
Czyli ten plan poległ w gruzach.
Wieża przygotowana do oblężenia, sir.
No dobra, bramy nie zaatakujemy w ten sposób. No to w takim razie skonstruujmy sobie jeszcze tarany.
Przygotowaliśmy narzędzia.
150 zł za jeden taran.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Dwa tarany jesteśmy w stanie zrobić.
Opuszczam stanowisko na machinie oblężniczej.
Trzy tarany jesteśmy w stanie zrobić.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Nie zapisałem sobie gry. Dajmy sobie dwójeczkę.
Zapisywanie.
Nie jestem pewien. Wczytaj. Tak. Nie zapisałem gry przed atakiem.
Taran gotowy, mój panie.
Jestem gamoniem. No dobra, słuchajcie. Tarany. Tarany niestety mogą paść dosyć szybko. Sporo, sporo, sporo łuczników tutaj mają.
Czego ci trzeba?
Także wyślimy tych pałkarzy do ataku.
Chłopaki, rozdepczemy.
Mój panie, do obsługi tego urządzenia potrzeba kilku wyszkolonych inżynierów.
Jednocześnie z taranami. I postaramy się tam wbić jak najszybciej. Jeźdźców weźmy też na osłonę. I pikinierów możemy już podstawić tutaj.
Przygotować piki.
Zbrojnych możemy podstawiać w to miejsce.
Jesteśmy gotowi! Wojownicy do ataku!
Czekamy na rozkaz, miecze są spełnione walki.
A gdzie wy tam?
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły?
Szarżowa!
Roznieś się na strzelę.
Chodzi mi o to tylko, żeby odpalili.
Nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
Bardzo dobrze.
Oni są twój.
Gdzie są tarany? Czemu tarany nie atakują?
Rozdepczemy nam.
Zaraz to rozwalę. Zaraz to rozwalę.
Okej, fantastycznie.
Nasze konie są cięci. Pięć. Jesteśmy nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
To jest bug. To jest ewidentny bug.
Żaden nie ujdzie z życiem.
To jest bez sensu.
Panie!
Wdeptać ich w ziemię!
Tak, sir.
Zrobimy z nich miasto.
Już.
Ilu naraz mogę nać?
Wasza wysokość?
Rozgonić tę hałasę.
Czekamy na rozkazy!
Spróbujcie!
Służę Przygotować.
Żaden nie ujdzie z... Zrobimy z nich miasto.
Co rozkażesz?
Ilu naraz? Rozgonić tę hałasę.
Już.
Żyję, aby ci służyć.
Jeśli nawet wykonamy tą misję jakimś cudem, to będzie to słabiutki wynik.
Pozdrawiamy cię!
Wasza wysokość? Na rozkaz.
Dobra, zbrojni niby tam już wchodzą. 20 zbrojnych nam jeszcze zostało. Jeden rycerz gdzieś tam na podorędziu. Będzie chyba trzeba powtórkę zrobić niestety. No, wszyscy są ostrzelani, obici. Dobra, wczytajmy grę. Wczytajmy grę, w sumie może zróbmy to raz jeszcze z tego
Wczytywanie.
Tak jest.
poziomu. Czy oni w ogóle tam dojdą? Nic z tego. No dobra, słuchajcie, wczytuję pierwszy zapis i słuchajcie, słyszymy się za jakiś czas.
Wczytywanie.
No dobra, moi drodzy, słuchajcie, mamy mniej więcej stan rzeczy sprzed próby poprzedniego oblężenia zamku przeciwnika. Tym razem jednak spróbuję zrobić to nieco inaczej.
Czekamy na rozkazy.
Zbiorę sobie łuczników,
Wyruszamy.
Na ramię broń! Ruszać się!
kuszników oraz tarcze ruchome.
Gotowi do boju, sir.
Trzeba coś zbudować?
Żeby nie było tarcz ruchomych, nie możemy budować więcej. Możemy zbudować tylko ich tyle, ile jest, znaczy mamy ich tylko tyle, ile jest ich faktycznie tutaj.
Tarcza przygotowana. Tak?
Spróbujemy podejść powoli.
Już tarcza przygotowana.
Raz, dwa, trzy. Może coś się nam uda uszczelić, słuchajcie.
Tak?
Nic z tego raczej nie będzie.
Strzały gotowe. Łucznik.
Czekać, aż podejdą bliżej.
Chyba że spróbujemy pałkarzami wyczyścić te mury.
Mój łuk będzie ci służył.
Dobra, wycofać ich.
Co mamy zbudować?
Zbudujmy sobie jedną wieżę oblężniczą, ale tylko jedną, nie potrzebujemy więcej.
Nie można tutaj tego sprzęt oblężony.
Dobra, słuchajcie, długo gdybałem, długo gdybałem, ale wymyśliłem. Niszczymy to kadź z olejem, wbijamy się tutaj tędy żołnierzami, podchodzimy do tego muru. Wlewamy się na te mury, czyścimy tutaj wszystko i mam nadzieję, że brama działa w ten sam sposób co w Krzyżowcu, że będziemy mogli zejść tutaj tą bramą na dół. Jeśli ją przyjmiemy oczywiście, jeśli nie, no to nie wiem, jak to zrobimy, ale będzie trzeba coś wykombinować. Ok, słuchajcie, zaczynamy od szarży.
My są pałkarze. Czego ci trzebujesz pracy?
Przerzucamy wszystkich tutaj w to miejsce.
Z czego?
No i brama oblężnicza, znaczy wieża oblężnicza też oczywiście leci w to miejsce.
Wieża przygotowana do oblężenia, ser.
Tak jest. Już.
Konni mają za zadanie zniszczenia szybkiego tego. Damy im status agresywny na koniec.
Za twoją chwałę.
Dobra, tam część konnych straciliśmy niestety.
My są czego ci trzeba?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Najważniejsze, że jest otoczone to.
Wieża przygotowana do oblężenia, ser.
Dawaj, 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 wieża. Dobra. Wyszło jeszcze gorzej niż mogło wyjść na początku.
Wykażcie się męstwem!
No ale cóż zrobić.
Mój panie!
13-20. No nie są to raczej wojska, które są w stanie zagrozić wrogiemu lordowi. A z takim wynikiem raczej też się nie ma czym chwalić.
Za chwałę!
Chociaż może, słuchajcie, a nie!
Czekamy na ci rozkaz!
Dlaczego?
Pozdrawiamy cię!
Tu, do lorda. <laughs> Dobra, zabijemy go.
Wojownicy do ataku!
Zamek jest nasz, wielmożny panie.
Okej.
Zwycięstwo!
No wynik, słuchajcie, jest mało powalający. 7300. Być może gdybym chciał, to bym spróbował go poprawić. Ale fakt jest taki, że się nam udało to zrobić. Co prawda kosztowało nas to nieco czasu i główkowania. Nie chciałem was zanudzać, także te nudne fragmenty powycinałem, ale ta strategia w końcu opłaciła się. No dobra, moi drodzy, słuchajcie, na live spróbujemy sobie przejść to w nieco inny sposób, może podobną strategią początkową, ale z nieco, nieco innym wyjściem z tej sytuacji, nieco innym rozwiązaniem, ale w ten sposób możecie to przejść. Tak mi się wydaje. Przynajmniej eliminacja tych wszystkich łuczników, kuszników, którzy znajdują się na wieżach pod samą siedzibą lorda, zdaje się, zdała egzamin. Nie jestem mistrzem oblężeń, szczególnie aranżowanych oblężeń, w których mamy ograniczoną ilość armii, ale jakimś cudem się nam to udało. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście właśnie tej misji na live'ie. To wszystko z mojej strony na dziś. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnym odcinku z Twierdzy Deluxe Amor Patriae Nostra Lex. Trzymajcie się, cześć!